Czy pielęgnacja samymi kremami wodnymi wystarczy, żeby pielęgnować swoją skórę o tej porze roku, czyli zimą, jesienią i na wiosnę? Przez moje lata tutaj doświadczeń, pracy uważam, że jest to stanowczo za mało, ponieważ piszecie panie, państwo do mnie, co zrobić, żeby ta skóra odzyskała blask, żeby była bardziej sprężysta, żeby była bardziej nawilżona. Teraz, kiedy są takie, panują takie warunki, a nie inne, kiedy mamy mrozy, wiatry, przesuszone pomieszczenia, wszystko to źle oddziaływuje na naszą skórę. Dlatego dzisiaj jestem tutaj po to, żeby opowiedzieć Wam o tych trzech kremach bezwodnych, które wspaniale zaowocują wyglądem Waszej skóry. Pierwszy, czyli jagodowa rozkosz, to jest krem z tetraizopalmitynem askorbylu, czyli z aktywną witaminą C, która wspaniale odmładza skórę. I ja polecam ten krem stosować właśnie na noc, tuż po wieczornej pielęgnacji wklepujemy sobie. On jest, on jest bez fazy wodnej, czyli jak sam sobie, jak sama nazwa wskazuje, sam w sobie jest bardzo gęsty. I tutaj smarujemy, wklepujemy go pod wpływem ciepła rąk. Nabieramy na ręce, ten kremik się rozpuści, wklepujemy w twarz, czyli ma jakby takie działanie jak serum. No i, i pozostawiamy tak na noc i ja myślę, że już po kilku dniach będziemy widziały rezultaty, fajne rezultaty na naszej skórze w postaci tego, że ona będzie bardziej wypoczęta, będzie bardziej promienna, będzie miała lepszą sprężystość i o to właśnie nam chodzi w tym trudnym okresie. Czyli ta jagodowa rozkosz dla właśnie takiej cery mocno przesuszonej, takiej z przebarwieniami nawet, bo tak właśnie działa witamina C. Natomiast kolejny, cytrusowy gaj, ten jest ze smoczą krwią, czyli no też jest, ma jakieś tam działanie odmładzające, bo wiadomo co, jak działa smocza krew, to już wiemy z tych tu wszystkich moich pięknych, cudownych kosmetyków, które zawierają smoczą krew. Natomiast tu skomponowałam tak skład, żeby on służył cerom takim problematycznym, zaskórnikami, nawet tym przetłuszczającym się cerom, bo te przetłuszczające cery zazwyczaj są odwodnione i one potrzebują właśnie natłuszczenia, nie tylko samego nawilżenia, ale też natłuszczenia. Więc ten polecam dla takiej skóry problematycznej, czyli trądzik, jakieś tam świecenie się skóry i ten będzie idealny. No i kolejny, boskie mango. Nazwę już znacie z musu na pewno, ale kremik jest cudowny, jest z rokitnikiem, to jest mój ulubiony olej.
Czyli będzie miał, on ma tutaj taki kolor pomarańczowy, ale to nie, nie szkodzi. I też smarujemy go na noc i on jest dla takich skór bardziej dojrzałych, zwiotczałych, dla takich potrzebujących mocnego odżywienia, że tak powiem. No i wszystkie te trzy kremiki, zobaczycie Panie, Państwo sami, jak działają już powiedzmy po dwóch, trzech miesiącach stosowania, jak ta cera będzie wyglądała na wiosnę, w porównaniu do tego, jak teraz wstajemy z łóżka, jaki ona ma wygląd, nie podoba nam się, bo jest szara, jest, jest taka nijaka, bez, bez wyrazu, bez koloru. A jak fajnie wyglądała będzie ona za te właśnie kilkanaście tygodni, kiedy będzie właśnie odżywiona tymi bogatymi w skład kremami. I pamiętajcie Państwo o tym, że kremy po otwarciu najlepiej zużyć w ciągu sześciu miesięcy, ponieważ wtedy one najlepiej zachowują swoje właściwości. Te wszystkie tutaj piękne, cudowne oleje i dodatkowe składniki aktywne najlepiej służą nam do sześciu miesięcy po otwarciu. I jeszcze jedno, mam dla Was promocję do, tuż do Święta Trzech Króli. Nie będę tego nigdzie pisać, ogłaszać. Sięgnijcie, zobaczcie, piętnaście procent na wszystko.